Jeśli chodzi o ten komputerek z autobusu, to jest to fajne narzędzie do nauki, powiem Wam szczerze, e, ponieważ jest tu tyle różnych modułów, tyle różnych fajnych rzeczy, że nie wiadomo, od czego zacząć. Na razie ten Linux e, coś opornie idzie, ale udało się zhakować jedną z płytek, już Wam pokażę. Jest płyteczka, jak widzicie, nie jest to żadne Arduino ani nic. No i teraz, sorry za latarkę, ale tak musi być. Wpisujemy sobie czas, na przykład sto. Kompilujemy i wgrywamy. Że udało nam się wgrać program. Wszystko oczywiście w ramach edukacji.